Hej, witajcie w nowym odcinku z Forzy Horizon 4 na moim kanale. Zostawcie łapę na początek, zasubskrybujcie kanał, jeśli nie subskrybujecie, albo stwórzcie sobie konto. Ja już cisnę do tego. A co to jest LB?
This is the activity panel. You can come here to find and join events and activities other drivers are taking part in.
Okej. Rozumiem, czyli podejrzewam, że jakby moi znajomi w sensie z Xbox Live, możecie mnie zapraszać oczywiście. Nickiem chyba to XMatiGames, tak najprawdopodobniej mnie znajdziecie tu na Xboxie. Ja to wszystko będę akceptował, może sobie pogramy razem. A teraz Behemoth, pokaz, weź udział w zawodach, prosim bardzo. Solo, no na razie solo, no jest współpracy, nie wiem już. Zobaczymy. O ty prezes, takie rzeczy to ja lubię. W ogóle na dworze się zrobiło szaro-buro i ponuro, pada deszcz. Masakra. Nie fajnie, nieprzyjemnie. Nagrywa wszystko, to dobra. O ty prezes, a mogę ja tym jechać? Hover Transfer. <laughs> Ja bym bardzo chętnie w to wsiadł. W sensie ja chcę, no nie, no do mnie jest chyba to, no. Będę się ścigał. Kto pierwszy, ten lepszy.
Hey, mate. I know it feels like you're just getting started, but this showcase is as good an opportunity as you'll get to have some fans screaming your name.
Wiem, że masz wrażenie, jakby to był dopiero początek, ale zawody. Okej, i ja to wszystko rozumiem, to jakby wybity, może tak zostać. To jest z trójki tak samo, to nie wiem, czy w dwójkę nie grałem, czy też tam to tak wyglądało, ale ciśniemy. Zawody pokazowe, to ja lubię. Poduszkowiec ciśnie dołem, podejrzewam, nie? A nie, poduszkowiec ciśnie w ogóle gdzie chce, <laughs> także... Okej. Robi mi ścież... O ty, oj, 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 kurka, ale uwaliłem. Widać go, nie widać go, nie widać go, gdzie jest? Ej, uwaliłem jakby w niewidzialną ścianę u góry, nie wiem, czy widzieliście. Czekajcie. Tu poszły iskry gdzieś. O! I znowu wylądowałem tak samo. <laughs> To jest hit. Dobra, przewiniemy się aż do samego, ile się da, do samego skoku, żeby w ogóle inaczej wyskoczyć. Mam nadzieję, że jeszcze raz mi pozwolicie cofnąć. Nie można już więcej? To skoczę o troszeczkę słabiej na tej zasadzie. Powinno o lądowanko być już udane. Nie wiem, to był jakiś błąd taki, w sensie nie wynikający z mojej winy. Uderzyłem w coś, co było w powietrzu i to była jakaś niewidzialna ściana czy niewidzialny element i samochód się zaczął obracać. Ale to sobie możemy odpuścić. Tutaj i tak czas ten, w sensie to chyba się za bardzo nie liczy, bo w sensie poziom wybitny czy coś, tego raczej nie można tego chyba przegrać. O ty kurcze.
Teraz by się bardziej te pasy pięciostopniowe przydały. Jak się topimy, dobra, okej. Niż wtedy, co z tym Lamborghini skakałem w poprzednim <laughs> odcinku. Jeśli nie widzieliście, to sobie zobaczcie końcówkę. Oni tam o pasach gadali. No, naprawdę. Wake up. Die trying. Umierać próbując. Czy umrzeć próbując? Może tak bardziej. Dobra, wpływ. No super, jakby mieszkańcy tej wioski, to ja tu ogarniam. Ja bym siedział w domu. Jakieś krowy, jelenie, nie wiadomo wszystko, a tu poduszkowiec ciśnie, także pozdrawiam, polecam. Forza Horizon numer 4. Klepłem w niego! Jest, udało się. Myślałem, że z nim się nie można zetknąć. A tu jednak. Się zastanawiam, jaka tam musi być kosiarka, w sensie jaki diesel tam musi być, żeby to szło w ogóle. Pyk. I uwaga, będzie jump. Chyba, że mnie spowolniło. No, taki delikatny. Przyziemienie. Hop, okej. To musi być jakoś zaprogramowane, że ja tego nie mogę przegrać chyba. Tak mi się wydaje. Skręcaj, człowieku. Bang. I co teraz jakby gra rolę, kto będzie pierwszy? Ja będę. <laughs> Haha, dobra. To było ewidentnie zaprogramowane tak, żebym wygrał. Ewidentnie.
Nice! Four wheels beats two fans and a big air mattress any day of the week. I never doubted you for a second.
Przecież on miał 3 wiatraki, stara.
Well, don't stop now. What am I going to tell people if our brand new showcase champion doesn't qualify for the Horizon winter season?
Ty, no dobra, no ale bez jaj już chcecie mi przełączać z jesieni na zimę? Przecież to troszeczkę się mija z celem. Chcę tu pojeździć. Tu jest gdzieś znacznik. I on, podejrzewam, jest u góry. Tak, on jest u góry na tej kolumnie. Trzeba jakoś na niego skoczyć. Tylko teraz jest tak ciemno. Pokażcie, gdzie to jest. Aha. Ciekawe, stary. Jak ja to mam zrobić? Z tamtej strony pewnie jakoś wyskoczyć. Dobra, to sobie jakby w tym momencie odpuścimy, nie musimy się tym męczyć. Tu jest jakaś nowość. Wyścig pokazowy. Można oddalić. To bym chciał przejechać. Rajd przełajowy. To zrobimy sobie to jakoś po kolei, żeby wiecie, no bez sensu troszeczkę nie jeździć. I też po tym wyścigu byśmy mogli spokojnie skoczyć i wziąć, kupić jakiś samochód. Bo tak mi się coś wydaje. Horizon Live. Ty, tu będą losowania. Stop. Gdzie są losowania? Super losowanie i losowanie. To robimy teraz. Nie chcę czerwonych butów. Chcę 40 koła. Może być.
Chcę 140 koła, bardzo fajnie. Kupię sobie samochód, który będę chciał. I chcę 45 koła. Całkiem spoko. A super losowania, czym to się różni?
Hey, mate. If you liked the Horizon Wheel Spin, wait till you try the Horizon Super Wheel Spin. Same principle, but you get 3 prizes instead of 1, plus a higher chance of winning something really special.
Holden Sandman, Toyota Baja i 250 tysięcy. To ja rozumiem. Nie, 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 nie. Dobra, 190 to jeszcze. Już myślałem, że tam ta złota kamizelka, ale Porsche Cayenne przeleciało. Dawaj jeszcze raz, pokaż. Uwaga. I nie taniec klauna. Jej, znowu rzeczy z Fortnite'a. Już we wszystkich grach to jest. To nawet w Red Dead Redemption chyba jest. Dobra, centrum wiadomości mnie nie interesuje. Pokażcie samochody. <clears throat> Moje. Mam całe 7. A gdzie jakby pójść do garażu, w sensie do salonu? Rywale, kluby, rynek usług. Czekajcie, stop. Jedź na biegłość Toyota. Chyba by było trzeba. Chyba by było trzeba. Pakiet dodatków nie, pakiet samochodów też nie. To wszystko jest tutaj. O, przepustka sezonowa to jest PlayStation Store. A tego nie chcemy. Weź z tego wyjdź. Tak jest. Oni mi przekazali na pewno zmień samochód, nie lista graczy zaproś znajomych, ale to chyba by było trzeba się dostać do swojego mieszkanka i wtedy dopiero można coś ugrać. To weźmy tego Forda Focusa, wsiądź do samochodu, pokaż samochód, wsiądź. Tak chcę, żeby został dostarczony. To raczej chyba nie gra roli specjalnej, w sensie za to nie bierzecie hajsu. I teraz, dobra, oznaczenie jest git, możemy cisnąć. Ja wiem, że jest ciut słabszy od tego Subaru, ale musimy tu coś zmieniać troszeczkę. Tam była skocznia do tego. Ej, to losowanie już chyba zrobiłem, tak mi się coś wydaje. Tak mi się coś... O ty prezes, stop, tędy, tutaj. Nie, nie tędy, źle jadę. Tu jest ścieżka. Jak będziemy tylko bliżej, w sensie chaty, albo poza odcinkiem, no nie no, jak chcę na odcinku jakiś samochód kupić, zrobimy ten wyścig i pojedziemy kupić nowe auto.
Taki jest plan. Mam 1,4 km do celu. Albo to ulepszyć, ale chyba nie. Chyba od razu kupimy coś fajnego, takiego coś, co się trzyma drogi i w miarę jeździ jakoś spoko. Bo też jakby nie widzę sensu w tym, żeby od razu kupować jakieś mega super samochody, bo nam się zrobi ze zwykłej ścigałki powolnej jakieś mega szybkie wyścigi od samego początku gry, a tego byśmy raczej nie chcieli. Sprint wzdłuż jeziora Derwen. Proszę bardzo, weź udział w zawodach. Aha, w sensie sobie mogę sam stworzyć projekt, ale można dać Horizon prezentuje, wybieram wóz, ty, a ta korwetta. Nie no, bo to będzie się kulać jakby nie mogło, także sobie darujemy. Bierzemy Fordzika i potem lecimy go, może nie tyle, nie będziemy go chyba ulepszać, kupimy coś. Kupimy coś, co by mogło spoko jeździć. Dobra, nie otwieraj mi tej klapy, bo to jest kompletnie niepotrzebne. Ogniem. Sprint wzdłuż jeziora Derwin. Zostajemy tak jak jest. Bo same Audiki się ścigają, które były z samego początku. Nie wiem, czy zauważyliście te, co mogliśmy wybrać. No Fordy zresztą też. Przepraszam bardzo. Pozwólcie mi się temu Fordzikowi rozpędzić, wtedy będzie o wiele łatwiej. Ojej, ale mamy problem, ja tego nie wygram. To już czuję na samym początku, że tu jest ciężko. Że to będzie ciężka, ciężka zabawa. Trzeba troszeczkę przyoszukiwać. Okej, przepuszczaj mnie na następną pozycję. Tu nie ma tak, żeby... Nie ma tak, że się Mateusz dasz. Proszę, zielony tędy. Kolejni. Okej, już jest trzecia pozycja. I hamujemy i gazu. Dobra, okej, ustabilizujemy trzecią, będzie okej. Nie ma żadnego wyprzedzania, ty w czerwonym. Ja przełączam dosyć często stację, wiecie, bo wtedy jest mniejsza szansa na to, że wyrzuci prawa autorskie i a poza tym lepiej zmieniać niż nie zmieniać. Boom! Zakręt w prawo, przepraszam, przejedziemy, okej. Jesteście? A nie, no w sumie 50% już jesteśmy w połowie trasy i już im odskakuje, także nie ma co się stresować na początku, naprawdę cała trasa jest na to, żeby z nimi wygrać. Moglibyśmy ten poziom nawet wybitny troszeczkę sobie jeszcze zwiększyć. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Przy szybszych samochodach będzie o wiele ciężej, mi się wydaje, bo to jednak z hamowaniem u mnie to jest hit. Jak Mateusz? A i tak mnie doganiają. Nie, no to trzeba się i tak pilnować. No jak jakiś błąd, to mamy to cofanie. Ale cofania sobie nie wyłączę, bo wtedy to jeju, te wyścigi to ja będę musiał poprawiać trzykrotnie. Już wiem, także cofanie to tu jest całkiem spoko. Spoko, spoko opcja, no. Boom.
Pokaż się. Audika ciśnie. Nie wiem tylko, jaki samochód kupić. Ja mam tam jakieś Mitsu, bo Mitsu Forever. Także jakiś Mitsu byśmy mogli kupić. Lancerka jakiegoś Evolution czy coś. Może się nawet spoko tym jeździć. Zobaczymy. Niekoniecznie go jakoś mega ulepszać, tylko na S1 zostawić, żeby te wyścigi, które jeszcze możemy jechać na niższym poziomie, nie jakoś mega szybko, żeby faktycznie tak jechać. Ale szybciej niż ten Ford, nie? Na tej zasadzie. Proszę bardzo, zakręt. Jestem. Chyba że tu oprócz tego domu jest jakiś salon dostępny, ale to musimy ogarnąć, to zaraz ogarniemy. Bam! Jestem, dziękuję, zakończono. X Mateo. Bo wiem, że Mati Games było zablokowane. Same Audiki i Fordy, no tak jak mówiłem. Żółwik. <laughs> To było jakieś odznaczenie. Dobra. O ty, ha, ha, ha. Tylko że to ma na tył napęd.
I should mention, we want to find out who is the best road racer here at Horizon, so I'll be taking the fastest qualifiers through after each round and eliminating the rest. Welcome to round 3.
Welcome to round 3.
Here's how this is going to work. We're not sanctioned by the festival, we make our own rules. The best racers stay and the rest go home. This is the street scene. I mean, if that's cool with everyone?
Pewnie, stary, słuchaj, ja tylko chcę wymienić sobie wóz. Nie tablica wpływu, tylko pokażcie, czy do Horizon się można... Nie można się dostać szybką podróżą, a to zawsze było fajne. To zawsze było Czekajcie, Ania, pokaż, co tu mogę. Potrzebuję wpływu, chcę się ścigać, wyłącz wyścig, nie. Nie chcę nic. A czat? Czat też nie. To tu nic nie daje. To tak w sensie sam kliknąłem niechcący.
So you're back on Base Arena, you know that. My name is Scott Tyler, you knew that too. And I just got an exclusive interview with Rebecca Redline Dawson on the progress of the
Dostaniemy się tam do tego festiwalu. Ja chcę zobaczyć, czy to działa jak w trójce, czy tam można kupować samochody. Nie poszukałem żadnej tej, ale dobra, to teraz to zrobię. Zrobię na mapie świata. Podejrzewam, że jest tylko moje domostwo. Tutaj pokaż, tryb drona, ida, ekran główny. Ok, a można tutaj? Szybka podróż. Ej, dobra, tak, chcę. Za 10 koła możemy się szybką podróżą przenieść, żaden problem.
Dawson speaking right there.
Ja bardzo chętnie. Ja bardzo chętnie. Coś mi lata w lewej słuchawce, to jest hit, nie? Może już nie dają rady te słuchawki. Chcę wejść do domu, bo chcę zobaczyć, czy tu można kupować wozy. To jest jakby punkt w tym momencie. Witaj w domu, przyczółek. Pokaż. Jak nie, to jedziemy na festiwal, a mamy nawet chyba bliżej. Pokaż wszystko. Przeglądaj wszystkie samochody. Salon, tak jest, to jest tutaj. Proszę.
Okidoki. Ile mam? 870. Ja pierniczę. A pokażcie, czy tu jest jakiś Mitsu, Aston Martin. No i naprawdę stać mnie na straszną ilość samochodów. To kupimy coś takiego. Ej, ten Aston. A gdzie jest moje BMW? To, które było w trójce. Co... A, czekajcie, AB jest dalej przecież. To mogło być to za 135. RWD, AWD. Tu nadal też jest BMW. Jeju, tego tu jest. Ale BM-ek naklepali. Ja nie mogę. Dobra, no to tutaj się zdecydować na któryś wóz, to będzie hit. No pokażcie mi, bo mam Dodge'a, moglibyśmy sobie nim pojeździć, jak go już dostałem za darmochę. Zobaczyć, jak jeździ. Oczywiście Fordziki od tego, od Kena. Czy nie od Kena, czekajcie. L, M. Jest. Mitsu, pokaż się. Pokażcie, jakie tu macie evolutionki. Nie ma ich jakoś specjalnie dużo. Rzadki. A nie, no dobra, w Mitsu nie zrobili jakoś mega dużo fajnych samochodów. Ale Nissanek jest, o, za 135 epicki na AWD. Proszę bardzo. Moglibyśmy go kupić, zobaczyć, jak się nim będzie jeździło. Troszkę go przemalujemy. Proszę, GTR-ek. Ja to zawsze lubię. Polecane projekty. Jakiś ładny sobie wybierzemy. Ten biały mi się podoba. Pobieranie. O, no i spoko, wybierz. Chcę kupić za 132, pewnie, że chcę. Nawet go nie będziemy ulepszać. Tak jak pojedzie, tak pojedzie. No, jak ulepszymy, to Drivatary i tak się ulepszą, także nie mam parcia na to, żeby go ulepszać. Do gry multiplayerowej potem trzeba faktycznie jakoś tak w miarę intuicyjnie dobierać te samochody, te, które się wyróżniają, ale to też widać po innych ludziach, czym wygrywają i wtedy to kupować. Nie no, tu nic nie chcę jakby w tym zmieniać. Możemy sobie po prostu wyjść i zobaczyć, jak to się kula. Mam hajsu tyle, że można już naprawdę Lambo teraz kupić. No i jest spoko. W sensie może ten biały nie jest jakoś mega ładny. Spoiler by mógł mieć inny. Czy tu można zmieniać spoilery? Jakiś taki, wiecie, taki... Ale to jak... A jeszcze jedną rzecz sprawdzimy tylko. Sprawdzimy rzecz na zasadzie, pokaż, czy jak ja tutaj, bo projekt mam od niego, tak, ale czy jak ja w tym projekcie cokolwiek zmienię, czy mogę w sensie, czy mogę zmienić coś? W sensie, czy na przykład tylko spoiler, a projekt zostaje. Warsztat. Projekty i lakiery, ulepszenia i tuning. Pokaż mi to.
Garage, obviously. It's where you come to work on your cars.
Tak.
Makes sense so far.
Okej.
Want to change your car's aerodynamics? You can do that here.
Okej. Spoko temat. Kółka zostają. Silnik.
Here's engine upgrades if you're working under the hood.
To jest... Dobra, jest to jakby rozróżnione. W sensie takim, że projekt wyglądu... Możesz być tak. Dobra, no to wystarczy. Nie chcę bardziej. Nie chcę bardziej, bo drivatarki też zainstaluj.
So here's how much it'll cost. Look good?
Tak. We good. Okej. Nie wiem, czy to będzie dobrze jeździło, ale... Sprawdzimy, no wyjdzie to w praniu w pierwszym wyścigu, nie? Pokaż, pyk, dom aukcyjny, to tutaj są z sieci, to potem. Wiadomo, do Forzy będzie trzeba non-stop kupować usługę live, bo inaczej to tu się troszkę... No i teraz lepiej. Teraz takie rzeczy to ja rozumiem. Pokażcie mapę. I tu jest nowość. Wyścig pokazowy i mamy go najbliżej. Także możemy spokojnie go cisnąć. On the right. Jest AWD. No na poziomie może tego Subarka, może jest ciut lepszy. Zobaczymy, jak się będzie drogi trzymało, bo jak to będzie pływać, to ja takich rzeczy nie lubię. Zaraz takich... Ciam! Dziękuję na zdrowie. <clears throat> Pokaż. No, wiadomo, mógłby być lepszy, ale jest dobrze. W miarę spoko wygląda. Okidoki. Okidoki. Jedzie chyba szybciej niż Subaru. Skręcać nie do końca skręcę tak, jakbym chciał, ale jest ok. <clears throat> Wiadomo, no samochód za 130, miałem 800, mogłem kupić coś lepszego i szybszego, ale na razie nie. Na razie to jakby zróbmy sobie to systematycznie, a powoli. <clears throat> Bo mógłbym od razu kupić Ferrari, czy tam jakieś Lambo i wszystkie wyścigi tym przejechać, ale chodzi o to, żeby jak najczęściej zmieniać te wozy, dlatego możemy kupować częściej i różnorodnie, nie musimy od razu wydawać hajsu na o ty i pyk! Na najlepszy, to bez sensu jest. Horizon prezentuje, tak jest, tak jest. Dziękuję. Mogłem w sumie zobaczyć, który jest, w sensie jaka jest różnica pomiędzy tymi samochodami, które mam. <clears throat> Ale nie zobaczyłem. To potem. Dobra. Cyk, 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 cyk. A, czekajcie, tu coś przyszło. Miałem się popatrzeć na jakieś aktualizacje tylko. Proszę bardzo, przecież tu mają Lamborghini. Kurczę. Tu Astony, Lambo, jakieś Ferrari. Dobra, cofam to. Miałem kupić Ferrari.
Ale też nie mają jakby chyba super lepszego niż to, co ja mam. Mój przynajmniej bokiem leci, patrzcie. Popisówkę dostałem. <laughs> Nie no to ja rozumiem, spoko samochód kupiłem. Nie chcę nic mówić. Ojej, tylko muszę się troszeczkę tak, wiecie, wziąć za siebie i dogonić ich. Bo mi uciekają. Tyły mnie gonią, a czołówka mi ucieka. Ale nie zrobię tego, nie zrobię tego, jeśli... Dobra, na prostce powinno być chyba w miarę łatwiej. Trochę przyhamujemy. Okej, doszedłem ich. To w padach lubię, że tu nie trzeba dawać pełnego gazu, tak jak na strzałkach na klawiaturze, tylko tutaj sobie możecie wyczuć, ile dajecie. Okej, i ich powoli dojść, tylko nie robić błędów przy okazji. 38. Mati na wybitnym damy radę. To nie jest trudne, to nie może być trudne, ale odchodzą mnie na przyspieszeniu, nie wiem, czy widzicie. Jak mają prostą drogę i mają lepsze przyspieszenie, można by było coś w tym Nissanku zmienić. W sensie na przyspieszenie go bardziej ustawić, ale finalnie i tak was doszedłem, ok. Proszę bardzo. Pozycja numer 3. Wryłem się. Okej, to była hamowa, taka <laughs> czysta hamowa. Ja wiem, że w multi tak nie jeżdżę kompletnie. W multi to się zachowuje o wiele lepiej, bo tam jednak punkty są za to, żeby ładnie jechać i to jest mega fajny pomysł. Nie, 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 ziom. Takie rzeczy to nie ze mną. Muszę się podrapać. Nie trzyma się to auto tak, jakbym chciał. Ale też jakby to jest do wyczucia, w sensie można jechać ładniej niż ja jadę teraz. Można, tylko trzeba się skupić i ładnie te zakręty brać i wtedy macie wyścig jakby wygrany. To jest spoko. Finalnie ich wziąłem, tak? Finalnie wygram ten wyścig. Najprawdopodobniej, jeśli się dokulam. Uwaga! Lewo, prawo. A dwa zakręty zostały. Patrzcie, tak się to robi. Uwaga, Mati na mecie. Oczywiście jeszcze trzeba się obić, zaznaczyć swoją obecność lakierem na pobliskiej bandzie i potem już jest wszystko cacy. Kontynuuj. Zwyciężam. Zdobyty wpływ. Proszę ja was. Lekko. Lekko.
I've been scouring the satellite maps for barns around the festival and I found one.
To co?
What? I mean, statistically, there's a decent chance there's a classic car in it, right?
Ojej, to jest daleko, to tam mi się nie chce. To jest zbyt daleko, to sobie darujemy. Tu są jeszcze te drogowskazy, w sensie bandy do zbicia, w sensie banery od szybkiej podróży. I wtedy mamy ciut taniej.
Hey, yo, what up, Ace Arena? This is your boy Scott.
200? Jeju, nie przesadzacie troszeczkę?
I've just been handed a piece of paper, and yeah, it looks like we got another classic. It says here it's a <laughs> oh snap! Seriously?
Ej, stop, tu jest Fortune Island.
Yo, I used to have one of these when I was a teenager. Yo, I had the biggest sound system in the back, and
To jest jakiś dodatek. To jest dodatek, który pewnie można kupić. Dokonaj zakupu i przekonaj się, jakie atrakcje kryje Fortune Island. Proszę bardzo, a ja chcę zobaczyć, ile to kosztuje, w sensie ile pieniędzy na to masz. 100 zł, lekko. Panie, panie, brałbym od razu. Dobra, ale na razie mamy przecież cały tutaj teren do przejścia. Także w tym odcinku to tyle. Zostawcie łapę i widzimy się w następnym. Miłego dnia. Hej!